No i już cię nie boli kręgosłup, bo nowy sprzęt.
O człowieku, teraz to jestem młodo nowonarodzony. O matko.
A ja sobie gram na gramofonie, trali tralalala, trali tralalala.
Czołem. Taki spontaniczny oczywiście, jak ostatnio odcinek. Przyjechałem do Krzysia zostawić mu swoją nową zabawkę do serwisu. Zaraz zobaczycie jego reakcję na to. Patrzcie. Dzień dobry, doktorze. Dzień dobry, doktorze.
O, siemanko.
Ja przywiozłem pacjenta.
A już wiesz, już wszystko boli. A gdzie ja mam jechać?
A, tam do Ciechocinka.
O matko i córko, ty.
Zobaczcie.
Ej, już wiem, jak to się nosiło, czekaj, tak jakieś.
Tak się nosiło. No i już cię nie boli kręgosłup, bo nowy sprzęt.
O człowieku, teraz to jestem młodo nowonarodzony. O matko.
Zaraz wam pokażemy szczegóły tego.
Telewizja. Telewizja przyjechała. <laughs> Ja nie mogę. Telewizja przyjechała.
Doktor podłączył zabawkę.
Słuchajcie, stroi stroi. Pełne pasmo do stu ośmiu. Nasz tutaj tuning, czyli no to jest, wiesz co, wychył ten, siła sygnału, tak?
Tu jest bajerek. Mhm.
Level meter, czyli poziom. Tu, ale zobaczcie, jak fajnie zrobione jest. Kaseta z tej strony z prawej jest tak samo zrobiona jak ten właśnie poziom ten, że wygląda, jakby był dwukaseciak, nie? Fajnie. Słuchaj, stereo łapie, zobaczcie. Jest stereo, jest stereo.
Jest.
Tak, dobrze jest. Tu jakiś mamy paproch, duży paproch.
Duży paproch.
A to się zrobi. A, bo tu jest jeszcze ten, jeszcze dodatkowa ta, patrz, jakaś gałeczka na ten, na inne zakresy. T V Band, to jest do telewizji to tutaj.
A, okej.
Tak, to jest do telewizji ta gałka z lewej. Zobacz. Włączamy telewizję i sprawdzamy teraz ekran. O, jest, jest.
Dzień dobry.
Dobry, dzień dobry.
Przyszedł już klient, a my się, a my się bawimy.
Tak, tak, tak. Cześć, cześć, cześć. Czekajcie, zobaczymy ten. Złapiemy ten program pierwszy? Jak myślisz?
Antena nie jest podłączona.
A, już to nie ten program pierwszy, nie ten ciekawy. Teraz to jest kiepski. Już kiedyś to był fajny, teraz to jest...
Co to za cudo?
To jest ghettoblaster.
Ghettoblaster, wiesz co, taki kombajn, wiesz, yy, wszystko. Radio, radio, kaseta, T V i wyjście też ma, wiesz, na auksy pewnie jakieś.
Telewizor, radio.
O, antenka.
Z boku też były.
O kurde, słuchajcie, dobra, już biorę, poczekaj, zaraz wam pokażę. A zobaczcie, jakie plecy ma kineskop jaki.
Który to jest rok? osiem... Zobacz, kineskop. Jak w starych telewizorach.
Tylko uważa, duże, wysokie napięcie.
To jest osiemdziesiąty drugi, tak?
Pamiętacie?
Produkcja w Osace była.
Słuchajcie, pamiętacie, jak ten, jak do takich telewizorów przychodził fachowiec kiedyś w domu?
No pamiętam.
Popielniczka, kawa, taki szatan, nie?
Pamiętam, krzesełko, telewizor był kładziony na stole.
Kurna, krzesełko, najarał, wiesz, nie? Otwierał z tyłu plecy i siedział, wiesz, i gadka szmatka, i wiesz, i bez kawy i popielniczki nikt ci nie przyszedł, kurde. To był klimat, nie? Ja pamiętam też, jak dziś, minus czterdzieści.
Miał pan może jakiś Bauhausu płyty?
Zaraz coś przejrzymy, dobra.
Mhm.
Patrz, zobacz, wyjście, remote, jakieś kurcze głośniczki, tak?
Mikrofon, mik jest też.
Mikrofon, tu jeszcze mikrofon, tu jeszcze mamy ten oddzielnie.
Radio, taśma, nie?
A, tak, możemy iść z, z głośniki na czteromowe. Słuchaweczki, wszystko. Bit tutaj, a kurde, no nie no, bajka, no.
Dobra, nie ma co dalej go pokazywać.
Sharp Corporation Osaka, Japan.
No, czyli wyprodukowany w Osace.
No. I na dwanaście woltów, czyli do, do naszej przyczepy też możecie sobie podłączyć jakieś tam tego, także...
O, czyli co? Yy, jak będzie na nim działał V H S albo telewizja, to go pokażemy wtedy.
Dobra, trenuję. Słuchaj, zwijam kabel. Nie wiem, macie jakieś patenty na to, bo ja ciągle, ciągle, zobaczcie, te kable to są.
Ja mam gumkę, gumkę, recepturkę.
A ja tak, a ja zobacz tak, zwijam na rękę.
O, już serwisowałeś?
No, zrobiony.
Pamiętacie na ostatni odcinek nasz wspólny?
A, to jest ten, tak, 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 co jest na tym, kupiliśmy na tym, na giełdzie staroci. Yy, spolerowałem, zobaczcie, jaki ładny.
O, macie porównanie.
Był, macie porównanie teraz, jest polerka, yy, nie było igły, nie było headshella. Yy, jest założone wkładeczka Sony. Bardzo fajna wkładka Sony. Wiecie, ja tam po prostu ten... A, fajna rzecz jest w tym gramofonie, wam pokażę. Yy, zobaczcie, co robię. Zmieniam wagę i robię start. I co? I cisza. To jest taki gramofon. Jak kiedyś kupicie taki gramofon i nie będzie działał, to spróbujcie najpierw ustawić wagę, zanim przyjedziecie do mnie. Albo przyjedźcie do mnie, ja wam ustawię i wezmę stówkę. <laughs> Ale zobaczcie, bez promocji, tak, dokładnie.
<laughs> Bez promocji, no ładnie, ładnie.
I teraz zobaczcie, zmieniam wagę. Będę zmieniał wagę w porównaniu. Mam włączony. Ach, wyłączyłem, poczekajcie, jeszcze raz.
A, no to jeszcze raz.
Wyłączyłem się jeszcze raz, tak, tak.
Widzicie, wszystko nagrywamy bez reżyserii, na żywo.
No, tak, tak jest, tak jest, na żywo, leci na żywo. O. Słuchajcie, jeszcze raz zmieniam wagę. Robię nacisk na ten. Włączony jest. Teraz włączony. Jeszcze raz. Ach, tych wtyczek piętnaście. O, bo to nie ten Denon.
Trzy.
Za trzecim razem. Teraz jest ok, trafiony. Dobra. Zmieniam wagę, robię start. Nie powinien ruszyć. Jest włączony, jest włączony. I teraz będę robił, aż mu się podniesie. Zobaczcie, już ruszył. Widzicie? Tylko teraz muszę zabrać ten. Ruszył i teraz podniósł się ładnie i dopiero się opuszcza. To jest Denon z tej serii z tymi Dynamics Servo Tracer. One mają w ten sposób zrobione, że jeżeli macie źle wagę ustawioną, ten gramofon nie ruszy. I czasami kupicie taki gramofon od kogoś, powiecie, powie, że uszkodzony, słuchajcie, no trudno, ja go sobie zrobię, nie? To wam zdradziłem taką tajemnicę, nie powinienem tego tracić, ale no, coś tam gra, wyciszamy, żeby nie tego.
No więc za, za, zapomnijcie o tym, co on teraz powiedział.
Yy, tak, teraz zobaczcie, tak, tak, tak.
Nie przewijajcie wstecz.
Z, widzicie? Waga, winda zaczęło pracować, nie?
Wszystko pracuje. Zmieniam wagę, nacisk robię do przodu, robię start, ledwo nie ma siły podnieść, ani stop i nie ruszy. Zmieniam wagę, zobaczcie, ruszył, podnosi się pięknie. O, jeszcze waga, jeszcze, jeszcze troszeczkę tych. I teraz dopiero trzeba ustawić wagę. Robimy stop i zaczyna pracować.
Duszek jeszcze stoi, ale podobno duszek już jest zarezerwowany, tak?
To wszystko, wiesz, praktycznie to, to wszystko ma już ten.
A, to wszystko.
To sobie zarezerwowałem ja.
A, to ty.
<laughs> Powiem wam, że naprawdę ty, słuchaj, ten wzmacniacz, tak już wiesz, bo nie wiem, ale kurna gra rewelacyjnie dla mnie.
To nieźle.
Słucham na flacie wszystko. Naprawdę to jest ten Signature, ten Kai Signature, to jest tego Japończyka, który od dwóch lat nie żyje. On przyjeżdża nawet na, do nas na te targi, wiesz? Yy, tak, na audio, audio wideo show to on przyjeżdżał, to jest Ishi, Ishi i coś tam.
Audio?
No dobra, ja nie jestem dobry w japońskim.
Jesteś tylko dobry w japońskich płytach.
Tak, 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 to tak, no.
<laughs> Albo sprzęcie. Co to za klocek?
A kolumienki. Ameryka się kłania.
Wujek z Ameryki przysłał?
Statua wolności, tak.
Wujek z Ameryki przysłał?
Cerwin, Kerwin Vega, Carwin Vega, Cerwin Vega, jak tam zwał, tak zwał. Jeszcze stara szkoła na aluminiowych koszach, dosłownie tak jak Magnat robił. Fajnie. Zobaczcie, co przypomina mi ten głośnik. On przypomina ten wysokotonowy, ten z naszej, z naszych tonsilowskich, nie? Fajnie ta kopułka w środku, ta ramka, no ale jest niestety różni je tutaj.
Ale drewno jakie grube.
Wiesz co, dwa i pół centymetra rama. Kurde, to jest naprawdę niesamowicie. To jest naprawdę kawał klocka.
I z tego, co mi mówiłeś, to masz do nich oryginalne pudełko i stropiany.
Kartony, styropianki, wszystko to model A sto trzy.
To wujek z Ameryki się postarał.
I słuchajcie, sprawność. Czego teraz, jak się chwalą producenci, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem decybeli mierzoną tam na jednym metrze. Tutaj dziewięćdziesiąt siedem. To nie jest tak jak ten właśnie. Te stare kolumny miały taką niesamowitą. Zobaczcie, guma oryginalna. Yy, ta firma się kojarzy z czerwonymi yy, zawieszeniami Cerwin Vega. I przeważnie występowały, ale ten model A sto trzy był, sprawdzałem, z czarnymi, z, tu z membraną granatową. Może była wypłowiana, tu jest czarna, to jest oryginalne, wszystko jest oryginał. Z tyłu, zaraz wam pokażę, bo może się jakoś tam jeszcze odepnę. Może nie odepnę.
Pójdziesz na masaż dzisiaj, spokojnie.
Pójdę dzisiaj tak. O, zobaczcie tutaj tak.
Dzień dobry.
Dobry, cześć. Zobaczcie, regulacja wysokiego, regulacja średniego, resecik mamy przy jakimś tamtym. Słuchajcie, wiecie co? Mało jest informacji w sieci o tych kolumnach. O mocy, o roku produkcji. No, widać otwarta budowa, czyli typu bass reflex. Jakbyście powiedzieli nam, ktoś może coś znajdzie. Ja powiem wam, że z, bym pogrzebał, pewnie bym znalazł, ale czas grzebania jest u, dla internetu jest na, nasz ograniczony, ponieważ a to sprzedaż, a to serwis, a to to, a to tamto. I a wy macie troszeczkę więcej czasu, możecie powiedzieć tam model A sto trzy.
Ja tylko wiem, że dziewięćdziesiąt siedem decybeli, ośmioomówki, tu nie ma nic, żadnych ten. Znalazłem tylko gdzieś tam, być może to się, czy to się sprawdza, nie chcę szurać po tamtych, wiecie, muszę podnieść. I jakbyście nam znaleźli, no mamy jakieś tam trochę informacji o paśmie, że to niby osiemdziesiąt watów, ale czy to się zgadza? To może jak coś tam rzućcie w komentarzach, to będziemy odpisywać.
Zresztą komentujcie
Tak, komentujcie, wszystko tam, subskrybujcie.
i hejtujcie. Krzysio sobie wycenia płyty, a ja zobaczyłem tu coś, co nie widziałem wcześniej, takiego Technicsa.
Tak. Ja jestem dzisiaj w Chicago.
O. <laughs> Ten Technics mnie zainteresował, bo jest czarny, a tutaj jest zupełnie inny.
A?
Co to za model? R S B pięć siedem sześć. Krzysiu, co to za sprzęt?
Które te? Wiesz co, to są te japońskie wersje, obydwie.
A,
Co ciekawe, że wiesz, że Japończycy też robili właśnie te... Już czekaj, ach, kurna. Jak chcesz coś na szybko. Yy, to jest też japoński, prawda?
no właśnie o tym mówiłem.
Tak, bardzo fajny. Ten jest bardzo fajny sprzęcik. To jest też japoński i to jest jednokaseciak z autorewersem.
O,
Przeważnie dwukasetowe był z autorewersami, ale Japończycy zrobili też i też z D B X-em. Też z systemem D B X.
okej.
Jakiś ma tutaj system, proszę was.
A to jest cudowne.
To jest fajne, tak, to jest świetna ten, ten wstawka z tych, tym, tym, mieli taką serię wzmacniaczy. Tylko że tamte wzmacniacze miały znowu włącznik. Słuchajcie, tutaj z tej serii nie wiem, ile to by trzeba było dobierać, żeby to zebrać zestaw, żeby nam się włącznik był srebrny, to srebrne, to czarne, to no po prostu zrobili to po prostu coś w rodzaju jak Harley Davidson zrobił z części do swoich motocykli, że można kombinować i, i ubierać w swoje ten.
Ale fajnie to wygląda, naprawdę.
Mi, mnie osobiście podoba się ten. Ma D B X i H X Pro, Dual Capstan, no bo wiadomo jak już jest, no to taki trochę powiedzieli Dual Capstan, no jak jest no ten, ale głowica jest potężna, naprawdę tam, o, jest widać jaka głowica, bo to jest z autorewersowa taka tam, no jest jeszcze jest do czyszczenia przed serwisem, ale no już będzie, ale chodzi o to, że stoi. A i ten C D, zobacz, też jest japoński, ładny, też tak zwana czarna anoda, z nowszej serii to już takiej za, zaoblonej, z podstawą antywibracyjną, bardzo ciężka podstawa. To było tak stworzone właśnie. No fajne te sprzęty takie na Japonię są także no, były robione.
Zostajemy przy Technicsie, bo to też mnie zaintrygowało, ten C D player.
Tak, wiesz co, to jest taka ta mini midi wieża, ta średnia. Yy, udało mi się trafić ten, ten sprzęt w Niemczech, wiesz, i to kupiłem go od Polaka. Yy, pozdrawiamy kolegę tam z, spod okolic Bielefeldu. Yy, wiesz co, zobacz, mały ten włącznik, bardzo mały jest w C D odtwarzaczy właśnie z tej wąskiej, z wąskiej serii tej MIDI. Takiej średniej niby to, wiesz. Yy, tu jest fajnie, bo to jest ten mechanizm, że wkładasz płytę i jest odbicie lustrzane, fajnie tą płytę widać. Świetny ten naprawdę C D odtwarzacz.
Dobrej jakości. Zobaczcie z tyłu, kurczę. On ma tutaj yy, Synchro Rec. I naprawdę nie widziałem tego nigdzie na forach, na żadnych yy, informacji. Nie ma, nie ma w sprzedaży, bardzo mało jest sprzedaży. S L P J dwa.
Czyli klasycznie poprosimy o komentarz, jak ktoś ma większą wiedzę niż my co do tego modelu.
Dokładnie, tak, tak, tak. Maniaków Technicsa zapraszamy też, niech nam, niech tam sprawdzają.
Niech nam komentują.
No tak, no ja powiedzcie, to ja tylko kupuję i sprzedaję, powiedzmy tak. No trochę się interesuję, ale wy jesteście w tym naprawdę wariaci w tym temacie, także
Uczymy się też od was.
dokładnie. Pyk, zobaczcie tu. Bang and Olufsen. Duński design. Zobaczcie. No, co powiecie na to? Aluminium. O, klapka już się otworzyła, proszę bardzo.
To jest to.
Dokładnie. Tu mamy cały pakiet sterowania. Tu mamy programator do radia. Na trzy fale możemy sobie zaprogramować, sterować. Też jest od razu, też jest i yy, balans, mode acoustic, chromik, metal, tu przełącznik. Otwieramy kasetkę? Proszę bardzo, otwieramy. A, kasetki głowicy nie zobaczymy, bo jest u góry. Ale sprawdziłem, odtwarza, naprawdę świetnie gra. Głośniczki są te odbierane, ale powiem wam, co jest fajne. Jest to system, to jest B O system, tak jak to nazywa. Volume, wszystko gra, wszystko ten, pięknie. I co mamy? Zobaczcie, co mamy jeszcze z tyłu. Mamy piękny na, ten, na, na nasze baterie, dwa zewnętrzne głośniki i przedwzmacniacz na fono, czyli przełączamy sobie tape, czyli możemy C D podłączyć.
I przedwzmacniacz.
Przełączamy i mamy pod, gramofon podłączamy. Zobaczcie, no piękna rzecz, no po prostu taki mały ten, yy, słuchaweczki też jeszcze, tak? Tu mamy słuchaweczki, headphones, tak.
Tak.
Oj. Antena dosyć długa. O, przenośny, no ten design, prawda? Ten aluminium tutaj nie oszczędzano, teraz to już by na pewno z tego aluminium by zrobili ze cztery pewnie wzmacniacze, bo pewnie poszłyby na jakieś tak, to z tego, tu jest, wiecie co, można śmiało wziąć i, i ćwiczyć jako ciężarek.
Tak.
A tu jest fajne, zobaczcie, to jest mięciutkie pod spodem, widzisz to robione, miękkie, bardzo wygodny do noszenia, czyli na plażę, zbliżają się wakacje, słuchajcie, baterie stawiamy i wszyscy gały na wierzch. Skąd on to ma? Pewnie jakiś prawnik albo lekarz bogaty.
Jak już jestem, to wykorzystam cię na B.
Na B, jedziemy na B, na B.
Co to za kolumny, bo też ładne.
Słuchaj, ledwo odszedłem od Banku Olufsena. Obozy, ale obozy.
Oboza.
Zobaczcie, jakie obozy. Jest to sześćset jeden M K dwa. Już były sześćset jeden. Yy, to nie jest zblakłe, to jest taki ma ten. Zobaczcie, jak się otwiera górę. Ja wam pokażę górę i od razu otworzę wam front. O, tam jest głośnik.
O rany.
Yy, proszę was tak. O, o, dobra, żebym sobie nie połamał. O, zobaczcie, jaka, ile poszło, jak wygląda ramka.
Jaka kombinacja ramki. Usztywnione wszystko. Dobra, teraz jedziemy, zobaczcie głośnik. Dwa basowe, fajne głośniki. Cztery tu wysokotonowe. No, piękna rzecz, powiem wam. Naprawdę gra to świetnie. Z boku wygląda to tak.
Też piękny design.
Piękny design naprawdę. Głośniczki super. Tu jest od tego głośnika jeszcze mamy tutaj bass reflex, który tam leci przez gąbkę, przez nasze wygłuszenie jeszcze do tego. No i tu mamy piękne cztery głośniki, które ten dźwięk z tych głośników wpada na ten wysoko, na ten niskotonowy i jeszcze nam po prostu razem z powietrzem fruwa po tym. Naprawdę przestrzenne kolumny, pięknie grają, jak macie jakieś pomieszczenie mało ustawne właśnie. To są tego typu kolumny, że wiesz, nie są te centralne, które skierowane do ucha, tylko one są, powiedzmy, stawiamy gdzieś w salonie, jedna tu, jedna gdzieś tam. Ten dźwięk przestrzennie gra po całym pokoju. Powiem wam jeszcze jedną zaletę ma. Nie, nie postawi tutaj nikt żadnych kwiatków, chociaż postawić postawi, nie? Ale żona nam, wam nie postawi tutaj kwiatków, bo, no bo jest materiał, tak? Czyli będzie się trochę bała, że się wyleje. A, teraz wam pokażę jeszcze zaciski z tyłu. Stare, starego typu zaciski. Jeszcze metalowe, szeroko rozstawione. Widać, że tu już było coś grzebane, ale to już wiadomo, te lata to już niestety zawsze coś było robione. Ktoś tu coś lutował, ale drewienko, powiem wam, że bajka. Grają świetnie. Grają świetnie. Dobra, składamy. O Jezu, kochany.
O Jezu.
Doktor musi sobie nogę sam wyleczyć chyba.
Samoleczenie.
Samoterapia.
Zobaczcie jeszcze, jaką ciekawą płytę znalazłem. Jest to singiel, czterdziestka piątka. Singiel jak singiel. Ale tutaj za folijką ochronną jest wrzucony bilet z tego koncertu. Poniedziałek, szóstego listopad, osiemdziesiąty dziewiąty rok. Numer biletu, czyli ktoś, kto posiadał wcześniej ten maxi singiel, był również na koncercie tego zespołu. No to jest ciekawe. To jest ciekawa płytka. Też mnie zainteresowała. Pierwszy raz widzę taką, takie wydanie w formie gazetowej z reklamami kaset Maxwell, Maxell, lista przebojów, notowania J V C, reklama kolumn Grundiga.
Tak, patrzę.
W urzędach się.
A, jeszcze w urzędach.
Tak, to trzeba byłoby sobie wyciągać, no ale przero-, przerobić to wszystko tak.
Reklama kaset, kolumn, kolejny artykuł,
Trochę płyt zniknie. Potem może będą jeszcze taki długi regał czy coś.
Fisher, Walkmany,
Tak nowości to są tam na C D, między płytami tam.
a w środku jest oczywiście winylek, a z tyłu coś, czego już dzisiaj nie spotkacie. Reklama papierosów. I podobne wydanie z muzyką z dokumentów o drugiej wojnie światowej.
Tak.
Forma książkowa,
Dokładnie. Ale wie pan co, znałem takich, co wali na raka płuca, nie palili nigdy.
winylek
I też nie wiedzą, co to
i to samo wydanie, ale już bez gazetowego.
Miałem kolegę, który dosyć zdrowo żył.
Krzysiek w sklepie jest z klientami, a ja idę sobie kawę zrobić. Zobaczcie, co on ma w kuchni. Zobaczcie, co on ma w kuchni. Ekspres jest, ale kawy nie widzę. Krzysiu, a gdzie masz kawę?
jest. W szafce nad ekspresem u góry.
Ekstra kawa, naprawdę.
W szafce.
A, w szafce, myślę. <laughs> Bo... A, dobra, dobra, to zaraz sobie wezmę. I nasypię, tylko wyłączę kamerkę. Dobry kot z niego, naprawdę. Jesteśmy już we dwójkę, yy, więc klasycznie subskrybujcie, komentujcie. Fajnie, że kanał się rozwija. Dzisiaj, tak jak mówiłem na początku, spontaniczny odcinek, bo przywiozłem tego Sharpa do Krzysia. Mam nadzieję, że znajdzie czas, znajdą się też części i będziemy mogli poświęcić mu cały odcinek. Łącznie z tym, że może obejrzymy sobie nawet jakieś wspólnie wiadomości. Ale mam jeszcze <laughs> w bagażniku, Krzysiek, zabijesz mnie, <laughs> mój gramofon Sansui, bo mi przestał trzymać obroty.
Zobacz, co ja już mam w ręku. Folię bąbelkową. Ja się odstresowuję.
No, <laughs> ale tam tylko pasek będzie do wymiany. On może postać, bo sobie podłączyłem innego.
Tylko pasek. Ja już gniotę ty.
To choć go zabierzemy z bagażnika.
Dobra, idziemy. Dobrze, muszę kupić więcej tej folii bąbelkowej.
Spokojnie, spokojnie. Ja, ja nie przywożę ci stresujących rzeczy. No.
A, dobra.
Bez przesady. Łatwy, łatwy sprzęt mam.
Come here.
To jest, drodzy widzowie, mój gramofon.
Tu igły, igły masz, zobacz, widzę, tak?
Yy.
Te pomarańczowe igły to?
Nie, bo mnie żona wysłała po zakupy.
A, dobra.
Widzisz, mogą widzowie zobaczyć, co mam w bagażniku. Marchewkę, yy, buty wyjściowe.
Kwiaty dla żony. O.
Tak, kwiaty mam dla żony. Yy, yy, ogórki małosolne widziałem na rynku, więc tak mi zapachniały.
Boże, żeby ta moja nie widziała, kurna. Karolina.
Pani mi dała spróbować, to kupiłem.
Ty właśnie czuję za, zarąbiście, za piękny zapach, kurna, ogórków. To nie, nie zapach Sansui, to zapach ogórków.
To zapach ogórków, tak.
Ach.
Yy, to wkładamy do ciebie, czy do auta?
Do mnie włożymy, wiesz co, do bagażnika, bo ja już tutaj będę.
O, to zobaczą widzowie, co ty masz w bagażniku.
A, no tak.
Też, też, też masz ogórki w aucie?
Tak, też mam ogórki.
O, o jakie masz ładne dwa ogóry.
Yy, to, a, to też jest Sansui, patrz, zapomniałem je wyciągnąć. O matko i córko.
Ale to na mizerię je masz, czy na sałatkę te ogórki?
Na sałatkę, tak.
Na sałatkę z Japonii, tak?
Na sałatkę, tak. No, ale ty, jakie fajne, zobacz. E, S P sześć trzysta, no.
Jakie fajne. To chyba zaniesiemy ten gramofon do sklepu.
Yy, to jakiś węgę chyba, nie? Tak, chyba tak. Poczekaj, zobaczę, czy jest jeszcze ten. No, głośniczki w super stanie wszystko.
No widzicie, ja wożę marchewkę w bagażniku, buty, a on wozi kolumny.
Ja nic innego nie wożę. Już chyba nic innego już w tym samochodzie nie będzie. To idę, muszę jednak zanieść do tego, jednak do sklepu. Nie wejdzie. Jarek z kanału Jarek Poleca. Pamiętaj, Mikołaj w tym roku będzie wcześniej. Coś ci wybierzemy. Zobacz, bo ja nie, mam tutaj, wiesz, takie, wiesz, płyty, które mam z wyprzedaży też i różne składaneczki. Coś ci wybiorę. Zobacz, tu unboxing będzie u ciebie paczka.
Pójdzie paczka na unboxing.
Tu mam jeszcze tu płyty. To są wszystkie takie wyprzedażowe. I no jeszcze tu mamy. Tu jest i muzyka poważna, składanki, po prostu wszystko, zobacz. Wyciągam Puccini, Madame, ale to jest tu akurat, nie? Ale są naprawdę takie kąski też. O, nawet za czterdzieści, ale są po wyprzedaży też, także będzie, wiesz, będzie sporo tych płyt, coś wybierzemy ci.
Będziesz miał fajny odcinek, Jarek.
Dokładnie. Proszę bardzo. No, Frank Duval nawet. Jest jakiś, no jest trochę tych płyt tutaj sporo fajnych. I wiesz co, ja to muszę ten, bo być może tu są jakieś nawet niezłe kąski, zobacz, no. Bo te to są tak zwane zapomniane płyty. Zapomniane półki.
A on słucha takich rzeczy jak ty, lata osiemdziesiąte, więc dogadacie się, panowie.
Tak, tak. Allah, o, Sky. Jest tutaj naprawdę sporo. Tubes. Jest tutaj naprawdę płyt pełno.
Jarek, czekaj na przesyłkę w tygodniu.
Dokładnie. Wysyłamy ci przesyłeczkę. Parę płyt.